Poza swoją żoną jest jedna osoba, która niemal zawsze towarzyszy Donaldowi Trumpowi. Jego łysy ochroniarz. Często określany jako najbardziej tajemniczy członek jego ekipy ochrony, zyskał uwagę wielu obserwatorów ze względu na swój nietypowy sposób trzymania ręki. Jego prawa dłoń niemal zawsze znajduje się w tej samej pozycji, co doprowadziło niektórych do spekulacji, że to w ogóle nie jest prawdziwa ręka. W rzeczywistości jednak trzyma ją ukrytą w płaszczu, najprawdopodobniej obejmując broń gotowy do reakcji na każdą sytuację. Ta teoria ma sens, szczególnie biorąc pod uwagę, jak bardzo przywódcy państw priorytetowo traktują swoje bezpieczeństwo. Prezydencka limuzyna Trumpa, znana jako The Beast, jest kuloodporna, wyposażona w specjalne opony odporne na przebicia i systemy medyczne umożliwiające nawet transfuzję krwi na miejscu. Gdy Trump podróżuje za granicę, samochód jest transportowany samolotem razem z nim. Co ciekawe, po zakończeniu kadencji pojazd znika w cieniu tajemnicy. Nie zostaje przekazany kolejnemu prezydentowi, a jego zawartość oraz technologie pozostają ściśle tajne. Każde państwo ma swoje metody ochrony głowy państwa. Przykładowo ochrona Władimira Putina jest zawsze widziana z charakterystyczną teczką, która prawdopodobnie zawiera broń, na przykład pistolet maszynowy. Sama teczka wykonana jest ze specjalnego metalu i chroni czuły sprzęt wewnątrz.